Witam Państwa w kolejnym odcinku. Tym razem nie będziemy zajmować się samą Joomlą, a wprowadzeniem pewnych zmian w Joomli, tak aby nam łatwiej się w tej Joomli pracowało. To jedna z podstawowych, pierwszych zmian, które polecam Państwu zrobić, to jest zmiana tego edytora. Niestety ja nie przepadam za tym edytorem. Ten edytor mógłby być udostępniony dla na przykład podstawowych redaktorów, których celem jest wprowadzanie tylko i wyłącznie treści w Joomla, natomiast nie dla redaktorów wyższego rzędu. O tym będziemy mówić jeszcze kiedyś później. Proszę zobaczyć, że tutaj mamy tylko i wyłącznie podstawowe przyciski, nie? Tego edytora. Oczywiście możemy dodać troszeczkę więcej przycisków. Kliknijmy zamknij, przejdźmy do dodatku. Przypominam, że edytor tutaj jest dodatkiem. Klikamy dodatki i szukamy naszego edytora na tej liście i przejdziemy do trybu rozszerzonego, ze wzbogacony na rozszerzony. Jeżeli zapiszemy te zmiany tutaj i otworzymy sobie nasz artykuł, tworzę sobie to na nowej karcie. Proszę zobaczyć, że mamy tutaj już dużo więcej przycisków, nie? W dalszym ciągu nie są to do końca wygodne przyciski. Proszę zobaczyć, jeżeli chcemy wstawić jakiś link, no to tutaj musimy wstawić jego URL, prawda? Czyli adres danego linku. Jeżeli chcemy wstawić grafikę, no to mamy tylko i wyłącznie, musimy podać źródła, co jeżeli mamy grafikę na naszym serwerze, no to oczywiście możemy wykorzystać ten przycisk tutaj, grafika. Oczywiście URL możemy też wstawić za pomocą łącza A, łącze B i tak dalej. Ale to nie jest do końca naszym celem, ponieważ w tekście widzimy często łącza. Tak więc ten edytor dla mnie jest generalnie B. Ale ma też swoje plusy. Jest prosty i powinniśmy go udostępnić, jak mówiłem, redaktorom niższego rzędu. Dobrze, to w takim razie co zrobić, żeby zmienić ten edytor? No, trzeba zainstalować zupełnie nowy edytor.
Zamknijmy sobie ten artykuł, kliknijmy do rozszerzenia, instalację i na karcie instaluj z internetu szukamy takiego edytora, który się nazywa JCE. Jest to jeden chyba z najczęściej używanych edytorów Joomla. Według mnie jeden z najlepszych. W podstawowej wersji ma naprawdę duże możliwości. W wersji rozszerzonej można tu wstawiać animacje flash, filmy i tak dalej. A więc klikamy na niego, od razu zobaczymy, jak się instaluje ten edytor. Klikamy install, czyli jak każde inne rozszerzenie po prostu instalujemy to w ciągu kilkunastu sekund. I już mamy edytor. Oczywiście, jeżeli otworzymy teraz artykuł, utwórz artykuł, kliknijmy sobie, nasz artykuł będzie w dalszym ciągu miał stary edytor. Dlaczego tak jest? Dlatego, że domyślnym edytorem jest właśnie TinyMCE, a więc musimy go zmienić na JCE. Przechodzimy do system, konfiguracja globalna i tutaj proszę zobaczyć, domyślny edytor jest właśnie ten nasz stary edytor. My go nie chcemy i zmieniamy sobie na JCE. Tutaj wybieramy JCE. Zapisujemy i zamykamy. I teraz otwórzmy jakiś artykuł, otwórz artykuł. Teraz będziemy musieli chwileczkę poczekać, zależy jak szybkie mamy łącze, ponieważ ładuje nam się coś takiego. Edytor już dużo bardziej, że tak powiem, przyjazny naszym oczom, ale również przyjazny naszym potrzebom. Ponieważ aby wstawić na przykład łącze jakieś do zewnętrznego czy artykułu gdzieś na innej stronie, czy też do artykułu na naszej witrynie, klikamy tutaj ten łańcuszek, Insert Edit Link i następnie wybieramy sobie tutaj, czy to ma być do kontaktu, czy do contentu, content, czyli do treści. I tutaj możemy sobie wybrać nasz artykuł. I gdybyśmy mieli jakiś tekst tutaj zaznaczony, to by przekierował do nas, do naszego artykułu. Dobrze, fajnie jest, o tym będziemy jeszcze mówić, jak tworzyć odnośniki. Bardzo polecam Państwu zmianę edytora, ponieważ w dalszej części kursu będę pracował głównie na tym edytorze i uwaga, tylko czasami wracał do tamtego edytora. Pytanie pojawia się, czy są inne jeszcze edytory. Odpowiem, że tak, jest tych edytorów bardzo dużo. Jeżeli przejdziemy sobie tutaj w kategoriach, a tutaj w tym miejscu Editing i Editors, to proszę bardzo, tutaj mamy kilkadziesiąt, może przesadzam, ale kilka innych edytorów. Niektóre są bardzo fajne.
Na przykład ten edytor też jest bardzo ciekawym edytorem. W wersji podstawowej jest bezpłatny, kiedyś był płatny i też jest całkiem ciekawy. Wróćmy jeszcze na chwilę do naszego edytora, który zainstalowaliśmy w takim układzie. Przejdźmy sobie na pulpit. Uważam, że tu gdzieś powinien być przycisk pulpit jeszcze. I wejdźmy do komponenty i tutaj mamy control panel naszego nowego edytora. Proszę zobaczyć, że mamy tutaj kilka przycisków do globalnej edycji. Profil edytora, jaki będzie dla użytkowników frontowych, czyli tych takich, którzy logują się od strony frontowej, parametry edytora, typografia i tak dalej, i tak dalej. Trzeba tutaj sobie troszeczkę pogrzebać. Teraz pojawia się pytanie, czy ten edytor jest w polskiej wersji językowej. No i odpowiem Państwu, że dzięki panu, który się nazywa Stefan Wajda, popularnie Zwiastun, mamy ten edytor po polsku. Przejdźmy sobie na zakładkę Install. To jest instalacja dodatków i tu mamy Install Package. Język polski nie instaluje się w tym edytorze przez instalator Joomlowy. W tym celu musimy przejść na stronę projektu JCE, czy stronę autora projektu JCE, kliknąć tutaj Downloads i Language i tutaj wybieramy sobie nasz język, poszukujemy go, poszukujemy. Nie jest to alfabetycznie i jak widzimy, mamy 98% przetłumaczone. W większości to wystarczy. Create Package, Download i zapisujemy sobie nasz polski plik językowy na dysku. Zapisz, klikamy, jest już zapisany. Przechodzimy do instalatora, ale nie do tego instalatora, przypominam, nie do tego instalatora, tylko instalatora w samym komponencie. Install add-ons, dodatki i tutaj install package. I tutaj klikamy Browse. Zaznaczamy ten plik, klikamy otwórz i install package.
I już edytor mamy po polsku. Jak Państwo widzą, po instalacji języka mamy już tutaj zaplecze po polsku. Niestety, jeżeli przejdziemy do artykułu, artykułu, twórz artykuł, to tutaj etykiety nam poszczególnych przycisków się nie zmieniły. Natomiast kliknijmy sobie jakiś tutaj insert image na przykład. Tu już mamy wszystko po polsku. Czyli jak Państwo widzą, pewne elementy tłumaczenia języka polskiego trzeba poprawić tutaj dla przycisków, ale wszystkiego rodzaju inne miejsca mamy już po polsku i bez problemu będziemy mogli się tym edytorem posługiwać.